Witam wszystkich na kanale Świat Boni to i Owo. I dzisiaj odcinek dla miłośników roślin. Jak widzicie, siedzę tutaj pod moją olbrzymią monsterą, która ma już dziesięć lat. Ym, sięga sufitu i ym, pomyślimy dzisiaj wspólnie nad tym, jakby ją odmłodzić, jakby ją trochę znowu no, pociąć na wiosnę i, i ukorzenić, żeby nam z, znowu pięknie miała miejsce, gdzie rosnąć. Pokażę Wam też inne y, moje kwiaty z rodziny filodendronów. Także zapraszam do oglądania mojego roślinnego odcinka. Tak jak już wspomniałam na wstępie, moja monstera ma dziesięć lat. W tej chwili nie ma już możliwości, żeby ona wypuszczała sobie liście ym, do góry i zastanawiam się nad tym, co zrobić, żeby ten kwiat w dalszym ciągu był piękny, w dalszym ciągu ym, cieszył. Y, liście te, które są na dole, nie są już ładne, nie są atrakcyjne. Trochę są zmasakrowane przez y, moje koty, które y, drapią je. Y, trochę mi tutaj miejscami y, podeschły te końcóweczki. Y, kwiat wygląda średnio, powiedziałabym, w tej chwili, chociaż y, jego rozmiar robi wrażenie. Y, Prowadziłam kiedyś walkę z tarcznikami na nim i jeszcze tu gdzieniegdzie, o, można to spotkać miejsca po tarcznikach. Myłam go wodą, spirytusem. Pojedyncze jeszcze się tutaj znajdują. No, chciałabym, żeby mi się to nie rozniosło na inne moje kwiaty. On tutaj nawet od tej strony nie wygląda atrakcyjnie. Tutaj zaczął od dołu wypuszczać takie mniejsze odrosty babyki, ale szału to na razie nie robi. Tak myślę, że jakbym ścięła sobie te, bo w tej doniczce są trzy pędy i tak myślałam o tym, żeby ściąć górne pędy, z nich zrobić sobie odnóżki i y, y, pytałam na forach, y, które y, zajmują się kwiatami, monsterami, y, jak to zrobić i doradzono mi, żeby w miejscach tutaj, pokażę Wam, Tu, gdzie wypuszczają korzonki, zrobić okłady z mchu, takie w doniczce, z tym, z wilgotnym mchem. Tam, o, ten czubek też. I one teraz przez te dwa, trzy miesiące jeszcze by się ukorzeniły. Tu jest też taki konkretny, ładny. Zobaczcie, zobaczcie, jakie te łodygi są grube, że ja je, o, tak obejmuję ręką i to, to jest naprawdę co chwycić. To są bardzo duże. Liście mają rozpiętość tutaj już, yy, podejrzewam, około sześćdziesiąt centymetrów. Ten i ten. I yy, doradzono mi, no, są przeciwnicy i zwolennicy tego cięcia. Yy, przeciwnicy mówią, że okaz jest piękny, duży yy, i szkoda, ale zobaczcie, to nie wygląda tutaj dobrze. To yy, te liście są już tutaj yy, popodsychane, yy, one były umęczone przez tego tarcznika, yy, nie wyglądają dobrze, a te do góry są piękne i zdrowe. I tak sobie myślałam, że jakbym zrobiła te trzy sadzonki wierzchołkowe, yy, ukorzeniłabym sobie w tym mchu i odcięła wiosną taką, gdzie, gdzie będę już widziała, że, że one się tam ładnie ukorzeniły, to roślina by mi się pięknie odmłodziła i, i bym mogła pozyskać znowu piękny okaz z dużymi, zdrowymi liśćmi. Ta, do, te, ta roślina, zobaczcie, tutaj są takie, ja ma, mąż mi porobił takie stalowe linki, ona nie miała podpórki innej, tylko ona po prostu wisiała od sufitu przyczepiona na tych stalowych linkach. Tu była popodczepiana oczywiście jakimiś takimi delikatniejszymi, nie stalową linką, żeby to się nie wcinało, tylko takimi szmateczkami i ona się trzymała tego sufitu. Ale bardzo bym chciała już ją właśnie jakoś odmłodzić, żeby te chore liście wszystkie z dołu zniknęły, a ten pień, y, oczywiście zrobię może kilka sobie jeszcze takich ciętych y, y, z, z łodygi y, odnóżek, a sam dół, to znaczy nie, nie do końca bardzo dół, y, zostawię, wystawię sobie latem na taras na zewnątrz i ja mam nadzieję, że ona przy odpowiednim nawożeniu, naświetleniu i, i, i ciepełku letnim z, z tej odnogi też mi wyrosną ładne, ładny filodendron. Ja wiem, że on nie będzie miał od razu takich dziurawych liści i pięknych, ale jeżeli stworzy mu się dobre warunki, to on przez ten okres letni też wypuści kilka takich fajnych liści.
Teraz pokażę Wam mój filodendron, to znaczy, no, filodendron to jest chyba pierzasty i on, ja Wam może go wystawię, żeby on był takim osob- na osobnym miejscu, bo tu go mało widać. O. Ja go kupiłam w Dino. Był malutki i wypuścił on u mnie naprawdę dużą ilość liści. Odpukać niemalowane, mamy styczeń i on na razie specjalnie nie ucierpiał. Tutaj ma gdzieniegdzie, ale to są z tych babyków jeszcze taki listek, specjalnie go nie obcinałam, żebyście zobaczyli. On latem wypuszczał mi po prostu liść za liściem. Jeden się nie zdążył rozwinąć, już był następny. I po prostu mnie to tak cieszyło, taka byłam podekscytowana. W tej chwili tutaj, w tym pokoju, gdzie on stoi, temperatura jest, pokażę Wam, mam tutaj termometr, o, osiemnaście, niecałe, osiemnaście z haczykiem stopni, pięćdziesiąt dwa procent wilgotności. I w związku z tym, że tutaj nie jest za wysoka temperatura, to te moje rośliny może tak się nie męczą bardzo, bo kaloryfery są pozakręcane. Ja mam tylko nawiew z, z innego pomieszczenia, gdzie jest kominek. I one może się tak nie męczą. I jeszcze do tego skupisko tych roślin powoduje, że jest tutaj jakiś drobny mikroklimat taki, który im widocznie odpowiada. I bardzo, bardzo bym chciała, żeby ten mój filodendron yy, przeżył tą zimę i wiem, że jak zacznie się wiosna, to on ruszy z nową siłą. Ja go już w zeszłym roku przesadziłam w taką specjalną, nie wiem, czy to widać, taka specjalna e, mieszanka ziemi do filodendronów. To jest bardzo, bardzo przepuszczalne. Tutaj są chipsy kokosowe. To to była taka gotowa mieszanka z, y, ze sklepu y, Jungle Boogie y, internetowego i widzę, że on się w tym dobrze bardzo czuje. Na razie, na razie nie widzę u niego żadnych zmian chorobowych, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Liście są zdrowe, chociaż ten filodendron ma takie bardziej delikatne te liście, takie widać, że one są w dotyku bardzo delikatne, bo monstera Deliciosa ma takie sztywniejsze te liście, a on ma takie delikatne, no ale wygląda przepięknie i bardzo, bardzo mnie cieszy. Pokażę Wam teraz następne moje kwiatuszki z rodziny filodendronów i tutaj mam Birkina. Mój Birkin też zimą wypuszcza liście i wyobraźcie sobie, że ku mojemu zdziwieniu te liście wypuszczone zimą są prawie białe. Ale na tych liściach zauważyłam takie drobne plameczki, nie wiem od czego one są. Nie wiem, ale na tym na przykład już tego nie ma. I tu widzę następny wypuszcza. No i tutaj też są takie plameczki. Jeżeli wiecie, co to może być, bo nie jest to tarcznik na pewno, bo tego gagatka to już znam i wiem, jak wygląda. O, takie plameczki drobne, nie wiem, ale widać, że dobrze się trzyma i, i myślę, że, że będzie ok, że do wiosny sobie pięknie poradzi. Tu Wam pokażę, mam jeszcze jeden egzemplarz Birkina i on już nie jest taki wybarwiony, chociaż ten listek, który tu u mnie wypuścił, też jest pięknie pasiasty. Te z dołu było widać, że nie, być może, że stał w innych warunkach, bo takiego go ze sklepu przywiozłam. O, ale te liście, które wypuściły już u mnie, są też pięknie, pięknie wybarwione. Bardzo mi się podobają birkiny. I teraz Wam pokażę moją Rhatidophorę tetraspermę. To jest kwiatuszek, który kupiłam i on miał pojedynczą łodyżkę. W zeszłym roku go kupiłam y, latem i on miał pojedynczą łodyżkę. I ja go pocięłam. Y, Nie wiem, czy tu widać. Dosadziłam, ukorzeniłam, dosadziłam sobie, zagęściłam go. Z tej pociętej części też bokami mi jeszcze powypuszczały odnóżki. O, tu widać miejsce cięcia. O, tu, tutaj. I on zimą też wypuszcza liście. Nie przejmuje się niczym. Tu jest świeży listek, wypuszcza, tu wypuszcza świeży listek. Bardzo mnie cieszy, bo wygląda przepięknie i zawsze mi się marzył ten, ten filodendron. Także bardzo się cieszę z jego postępów. Piękny. Tutaj z kolei mam filodendron Rhaphidophora decursiva. I ta Rhaphidophora przyszła do mnie, to był prezent, ja się na niego bardzo cieszyłam, nie mogłam się go doczekać, a ona przyszła z ułamanym stożkiem wzrostu. Zniszczyła się po prostu w czasie transportu i tutaj też było takie mechaniczne uszkodzenie. Sklep oczywiście zwrócił mi część kosztów za tego kwiatka, bo reklamowałam go i tu było to ułamanie i z tego ułamania już kilka razy próbował mi odrosnąć kwiat, ten liść i nie wiem dlaczego, może wy mi podpowiecie, ale za każdym razem ten stożek zasycha, zamiera i to widać tutaj po tej ilości tych, tych węzłów, że, że on próbuje, próbuje i nie daje rady. Tutaj zaczyna mi wychodzić, widzę, dwa pędy. Niech złapie ostrość. O, tutaj malutki pęd wychodzi i o, poczekajcie. I tutaj. I cieszy mnie to. On też jest przesadzony w specjalną y, ziemię do, do monster. Nie mogę się po prostu doczekać wiosny, bo te liście to są jeszcze te babyki, to są te jeszcze młode liście. One będą wyglądały jako dorosłe zupełnie inaczej. To są też liście takie grube, jak ma Monstera Deliciosa. Lekko takie po, pokarbowane i one będą też wcinane. I one będą wcinane nawet głębiej niż ma Deliciosa, więc nie mogę się <laughs> doczekać wiosny, kiedy zacznę y, dodawać im odżywkę, bo teraz nie dodaję specjalnie, żeby po prostu nie rosły takie y, wybujałe, takie z powodu braku światła. Ale na wiosnę jak dodam odżywkę, to nie mogę się doczekać tych takich pierwszych powykrawanych liści. Z tego rodzaju pnączy, to znaczy mam tutaj, o, on tutaj się męczy. To jest um, Epi, Epipremium, um, zapomniałam jaka nazwa, ale, ale ono się tu trochę męczy i zobaczymy, czy na wiosnę da radę. Mam tu też Takie to zwykłe epipremium. I to epipremium ja sobie kupiłam. Ono było takie malutkie jak to, co przed chwilą pokazywałam. Ja z tego zrobiłam już multum sadzonek. Dałam też mojej mamuni taki ukorzeniony kwiat. On rośnie jak dziki. On tu nie ma dużo światła. Tak sobie średnio powiedziałabym, ale one nie potrzebują dużo światła. Ale ja mu tutaj porobiłam, on rośnie w takiej doniczce i ja mu tutaj porobiłam takie bambusowe rusztowanie jakby i on tu jest wokół tego pleciony, ale wyobraźcie sobie, że chyba będę musiała zrobić w, na wiosnę znowu jakieś odnóżki, no bo to jest już tutaj taka plątanina. No bo nie wiem, przesadzić go teraz w coś będzie bardzo ciężko. Dołożyć mu coś, na czym mógłby się dalej piąć, też ciężko będzie. Ja go chyba trochę poobcinam, zrobię nowe odnóżki na wiosnę, bo y, zauważcie, że te liście, które tutaj do góry sobie rosły, co się pięły, one były takie fajne, większe. A te, które się już tutaj zwieszają, no to też jest spowodowane pewno zimą, bo on sobie nie przestaje rosnąć zimą, ale te liście takie, które już się tutaj zwieszają, są mniejsze. Polo, co powiesz na ten temat? Polo, chciałeś wyjść? Chciałeś wyjść? Proszę, proszę pana. Następnym moim pnączem jest, um, no, może napiszę wam nazwy, bo nie mam głowy do tych nazw, ale napiszę w opisie, gdzieś tutaj może się pojawią nazwy. I to pnącze mi też długo, długo po przesadzeniu stało. Bardzo mi się podobają te liście, ale zobaczcie, czy, jak ono tutaj rośnie w takiej zwieszającej się pozycji, to te listki są coraz, coraz mniejsze. I ja na pewno go tutaj y, też lekko przytnę, y, zagęszczę y, i zrobię mu może coś takiego, żeby mógł sobie bardziej do góry rosnąć. Y, żeby, żeby te liście miał większe. Tak się zastanawiam z tych filodendronów. A, mam jeszcze jednego. Zaraz wam pokażę. I to jest też filodendron, który mi się bardzo podobał. On ma tutaj takie czerwone jakby łodyżki troszkę. Te liście młode mają też taki kolor taki wchodzący w brąz, czerwień. One później zielenieją, ale zobaczcie, wo, wo, Tu jest starszy liść, tu jest młodszy i on ma taką, taką ma. On mi też cały czas, on urósł bardzo, bardzo mi urósł. I ja tutaj go już przesadzałam. Dałam mu też palik kokosowy, żeby miał się po czym wspinać. O, taką łodyżkę ma tutaj. Te liście są spod spodu, też taki mają tutaj ładny nerw. Te łodyżki są takie prawie bordowe. I on też wypuszcza mi liść za liściem. Zdarza się czasami taka sytuacja jak tu, że on mi się tak jakoś yy, nie ma siły z tej, z tej pochewki wydostać. I wtedy ja nie chcę tutaj w tej chwili, ale bo potrzebuję dwie, dwie dłonie, ale pomogę mu tutaj się z tego wydostać, bo widzę, że męczy się. Ja już koło niego stawiam pojemnik z wodą, żeby mu zwiększyć wilgotność, bo tak myślałam, że on chyba ma problem z wilgotnością, skoro nie może tego liścia z tej pochewki wydostać. Ale latem też mu się to zdarzało. Widzę tutaj też nowe, piękne liście. Bardzo mi się podoba ten kwiatek. O. I no ma już ładną wielkość. Ja nie wiem, ja, ja po prostu bardzo lubię filodendrony. Wszystkie z tej rodziny bardzo lubię. O, i teraz mi się przypomniało, że jeszcze mam dwa. Jeszcze Wam pokażę dwa. Tu mam w łazience Philodendron Lemon Lime. Pięknych, y, takich y, limonkowych liściach. Bardzo mi się podoba. I, i taki jeszcze. O, mam nadzieję, że znajdę te nazwy i Wam y, tutaj wpiszę. Ten zaczyna tutaj ładnie rosnąć. Też został przesadzony do... Nie, nie został. O, jakie niedopatrzenie. Będę musiała to na wiosnę zrobić. Prawie zapomniałam o mojej małpce. A ona tak tutaj ładnie sobie rośnie i jest tutaj osadzona na takiej drabince i już jej się kończy ta drabinka, ale liście ma bardzo ładne, zdrowe, chociaż zimą trochę straciła i tych liści u podstawy, ale jakby na ten moment proces się zatrzymał i zaczyna tutaj nawet wypuszcza nowe listka. O, i tu moje psy szaleją oczywiście.
Tak, no ładnie, ładnie rośnie małpka. I też na wiosnę będę ją musiała przesadzić w coś większego i dać jej taki wyższy kokosowy palik. Mam tu jeszcze jedną, jeszcze jeden mój filodendron, który bardzo odcierpiał po zakupie, bo mu się przypaliły listki i wygląda w ten sposób. Tu widać poobcinane te przypalone listki i ja mam nadzieję, że on tutaj zaczyna coś wypuszczać, więc myślę, że jak przyjdzie wiosna, to ruszy i będzie też ładnie rósł, ale póki co nic więcej się z nim nie dzieje. Tutaj jeszcze ślad po takim przypaleniu jednym widać. Tak, ale tu widzę w środku ten świeży listek już wypuścił i mam nadzieję, że wiosną też ruszy i będzie pięknie wyglądał. W dzisiejszym odcinku obejrzeliście moje y, filodendrony, monsterę. Mam całe mnóstwo jeszcze kwiatów i to na pewno będzie jeszcze w następnych odcinkach. Ja uważam, że teraz już w styczniu każdy miłośnik roślin myśli powoli już o wiośnie i ja też tak właśnie myślę o moich kwiatuszkach. Cały czas je doglądam, czy jak sobie w tą zimę radzą. No, za wiele nie mogę im pomóc, bo nie doświetlam ich, ale jednak staram się nie przelać ich, bo to jest dla nich w ten zimowy okres chyba najgorsze, co może ich spotkać, nie przelać i zapewnić im mimo wszystko optymalne warunki. No oczywiście moje myśli krążą też wokół tego, żeby je poprzesadzać w większe doniczki, jeżeli będą tego potrzebowały, porozsadzać. Cały czas myślę o tej monsterze. Dajcie mi znać pod filmem, jakie są Wasze rady, bo chętnie z nich skorzystam. No nie mogę się doczekać już tego okresu wiosennego. One wtedy, pamiętam jaką radość mi w zeszłym roku przynosiło, jak zaczął się ten okres wiosenny. Ja, ja te kwiaty wtedy zaczęłam sobie kolekcjonować tutaj z jakąś zdwojoną siłą. Nie wiem, czy to taki trend, czy ja zawsze zresztą bardzo kochałam rośliny, kwiaty.
I jaką radość sprawiało mi, ja po prostu mogłam iść codziennie je oglądać i codziennie widziałam jakąś zmianę. Codziennie radość mi sprawiały te, te nowo wypuszczone liście. No po prostu chodziłam wkoło tych kwiatów i je wręcz całowałam i rozmawiałam do nich i jeżeli ktoś tak jak ja kocha kwiaty, wie, o czym mówię i w ogóle się nie dziwi. Będziemy w takim razie czekać na wiosnę. Ja w międzyczasie pokażę Wam jeszcze następne filmy, bo nie chcę, żeby ten film był za długi. Pokażę Wam inne moje rośliny, a jak już z migawek widzieliście, mam ich całkiem dużą kolekcję. Pokażę Wam też, które sobie lepiej poradziły zimą, a z którymi się musiałam pożegnać, bo nie ogarniały tutaj moich warunków. No ale i tak się czasem zdarza. Ja kupując kwiaty zdawałam sobie sprawę z tego, że część tych kwiatów dobrze się będzie u mnie czuło, da sobie radę w tych warunkach, a niektóre nie. I są takie kwiaty, ja to będę opowiadała Wam w następnych odcinkach, które już robię kilka podejść i no nie, no nie możemy się dogadać. No za każdym razem, mimo że się dwoje i troje, one mi umierają, no, zdarza się. Ale wiem, że z tej całej liczby, dużej liczby kwiatów, które sobie w zeszłym roku zakupiłam, jest sporo takich, które się u mnie dobrze poczują i ja wiem, że one się rozrosną i to i tak będzie sporo zieleni u mnie w domu. Także ym, no, poznajemy się cały czas, Spróbuj, próbujemy się dogadać, z niektórymi lepiej, z niektórymi gorzej, no ale na tym kończę już dzisiaj odcinek. Zapraszam Was wszystkich do oglądania moich filmików. Pozdrawiam Was, wszystkich miłośników roślin i nie tylko, bo może ktoś polubi rośliny po moim odcinku. I do zobaczenia wszystkim. Pa, pa!